Witam ponownie w naszej wiosce, naszym kolegą śpiącym Ombu, który chce nas zabić za wszelką cenę. Niedługo się przekonamy, co to będzie za piękny, duży, trujący las na naszej drodze. Aż mnie rwie w kościach na samą myśl. Nie powiem, gdzie indziej mógłbym je rwać, ale okej. Co my tu budowaliśmy? Huta żelaza. Drewniana deska. Kamienna płytka. Dajmy sobie tutaj na dwa. No, niech to budują. Magazyn. Tu jest kompostownik już jeden. Tak. Na nagraniu widziałem, że go budowałem. Był jeden kompostownik, tylko zamknięty, więc go zbóżmy. Zrobi się miejsce na... A to co to jest? Magazyn pełny. Mamy pełną wodę? No to nie jest pełne, to jak magazyn pełny? A ten! Nie ma tragarzy. Przeszkolmy na tragarzy. No nie są tragarze. To niech noszą! To co to jest? A, poszukiwacze. Wrzucili mi? Wrzucili, dobra, tu jeszcze widziałem jeden punkt. Niech idą. Nie mamy nikogo bezczynnego. Trzeba troszkę pozabierać. I tu po jednym robią. W kuchni jeden robi. Zwykła kuchnia. Musli jagodowe. Może też bar za-, za-, zacząć robić. No bo drugą kuchnię zbudować? Hmm. Go też nie ma kto zburzyć. O, na razie zdejmijmy sobie lekarza, ale zaraz się przydadzą. Tutaj coś widzę, te zioła. Kompost. Ile mam? Aha, mieliśmy sprawdzać. Bo tu jest kompost. Jak to będzie funkcjonować? Zabierzmy z farm po jednej osobie. Tu jedna w ogóle chora. Jezu, to jakaś tragedia, te buraki, tylko tyle. Ich verstehen why. Mam ochotę co innego zacząć tutaj sadzić.
O! Huta szkła. Wytwarza szkło z piasku. Otwórz mi drzwi. O, mało mamy tych punktów. Yy, może ten domek? Mm, no do tego trzeba tej huty szkła. Zasoby. Leśniczówka. Ja bym to pozbierał. Głębokie kamieniołomy. To jest wiercenie w grzbiecie ombu. Ten proces obniża zaufanie. Oho, super. Laboratorium medyczne. Mm. A skąd brać piasek? Ekstraktor krwi. Mm, nieco głód on był nieznacznie obniża jego zaufanie do ciebie. No to po co mi ta krew w takim razie? Do robienia kaszanki? U. Hmm. Aha, mamy to odkryte już. No, płynnie pożywienie ombu do użycia w pompie do karmienia. Pompa do karmienia. Ombu płynnym jedzeniem zaspokajając większość ilość głodu. Mogąc wywiercenia się w grzbiet ombu, co spowoduje zaufanek. Ach! Zaufania. Na razie chyba też co sobie odpuścimy. No patrzcie, no. Polecenie spania. Hmm. Dobra, tą kamienną ścieżkę niech mi przebadają. Może, może będą szybciej chodzić. Mm, środek przeczyszczający dla ombu. Kuchnia ombu. Pokarm. Środek przeczyszczający. Zróbcie chociaż jedną kulkę. O, jest jeden pracownik dodatku chory. A ile mamy tych grzybów? Jeden. Może tak z dwóch to zasadźmy. Niech to trochę ruszy. Tu też dwójkę robią. Tu jedna osoba w tartaku. Na razie zamknięte. Piekarnia. O, patrzcie, dalej tego nikt nie rozebrał. Masakra jakaś. Aha, to jest następny magazyn. Tak, żeby nie latali. No, zostawmy przy tej kupie jednego. I tak mało tego kompostu robi.
Mm. Dobra, ten dalej śpi. I dobrze. Mamy a temu co? Chory. Jagódki zbiera. Nie no, to zwiększmy tych, tych lekarzy, bo to wszyscy chorzy chodzą jakoś. Mm, zbieracze? Robotnicy? Mm, gdzie to się otwierało? Tu? Nie tu. Zatru- zatrudnieni. Bezczynni. Bezrobotni, bezczynni. Dwóch. Robotnicy siedmiu. No ale co, jakbym sobie wybudował placówkę robotniczą. To co robi? Wyłącz. Rozbierz. Znajdź pracownika. Aha, wszyscy zarażeni. A zbudujmy sobie drugą. Gdzieś zupełnie z drugiej strony. Dajmy na to tutaj. I zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Mało ziół mamy tych leczniczych, kurde. Tutaj szukałem jeszcze. O! Ee, już za późno. Nie spotkamy się. O, tu można ten piasek zdobyć. W taki sposób. O, ten jaki zatruty, trzeba mu antidotum podać. Mamy. Środek na przeczyszczenie. Antidotum to są te. Mm, Jezus, wkurza mnie to. Daj tu człowieka, otwórz to. Nie, to tu mu się dawało. Ulecz, pogłaszcz. Tutaj wszystkie te poszły. Zaraz go uleczymy. Tam niech szykują kulę dla niego. Już się wyspał, może wstał. Szykujcie kulę dla niego. No to zaraz jak wstanie, to niech tam się ogarną. O, wstaje.
On dostał antidotum. Spadam. To teraz spadło? Y. Pokarm. Niestety idziemy w grzyby. Moi drodzy. Ombu się wypróżnił. Zacna to informacja. I co tu się dzieje? Co to jest? Może wszyscy chorzy. Zatrute. Czego oni są? A, bo to powietrze było niskie. Oje. Bym jeszcze raz mu antidotum dał. Żeby go jeszcze chwilę uleczyć. Tym bardziej, że wejdziemy zaraz w tą chmurę. Aha, jak on leżał, to od gruntu ciągło do nas, dlatego oni się zarażali. No co ja mam tu ich pięciu? Już przy-, przygotowani są? Trzech. Zaraz dostaniecie ludzi. Spoko, spoko. Dobra, i tutaj pójdą. Pomnik przetrwania? U, co to jest? I co mi to daje? Nie wiem, ale na pewno postawimy. <laughs> To jest, to jest. Mhm. Miałem grzyby. Mamy. O, też żelazo. Kamieniarz, cieśla. Żółć. No wydobywa tam ktoś. No co, już wchodzimy w, w las? Jeszcze chwila. Ci mi wrócili? Wrócili, co przynieśli? Piasek trzydzieści dwa, fajnie. E, gdzie oni się mogą udać? Co to jest? Zrujnowana kolonia. Niech ruszą. Nie ufa. No fajnie. To ja go tu leczę. Dbam o niego. Mhm. Jedzenie masz? No masz, zamykamy to. Tutaj on już jest uleczony. Ile się dało. No, no można było jeszcze raz. No zamykamy, niech te zioła wrócą.
O, tu naprawdę nie ma jaj. O, zbudowali hutę. I co oni to robią? Z tego robią to. Ktoś im to musi donieść. Oczywiście nie ma kto tego nosić. Ech. O, już czekają. Czyściciele. Wielki las pełny zatrutych roślin. Siewa trujące rośliny na grzbiecie ombu. No niestety, wybrał taką drogę. Już w nim jesteśmy. O, łazi właśnie. Ale będzie syf. Bardzo wysoko. No mu spada. Dobrze, że się nawciąga, to mu spada. Jaka muzyka w ogóle. O, już jest tego ciul. O, już działają moi. No, ciul tego rośnie. Już przeszliśmy tą chmurę? Tak. No to jak ja ci ombu mówię, idź na... O Jezu, tam drugi jest las. No dobra, co wybierze, to wybierze. Jak mnie nie posłucha, ale coś czuję, że... A to jest mniejszy znacznie las. Nie ufa, no to no. Po co się pyta? Wszyscy chorzy. No gdzie moi sprzątacze? Czyszczą, czyszczą, dobrze. Dobrze. Dobra, coś tu się już dzieje. Wybudowali mi tą chatę. A to jest, będzie to samo. No bo dam tutaj budowlańców, dajmy trzech, nie? Wyłączam. Wchodzę tu. Uuu. Uuu. Bez sensu, ale dobra. To dajmy tu tragarzy. Trzech. Tu będą budowlańcy. Trzech. Ciekawe, czy to lepiej będzie funkcjonować. To jeszcze zbieracze są. Nie wiem, czy to samo się zburzyło, czy ktoś to zburzył.
Za mało dostępnych pracowników. Musli. W kuchni musli. Kuchnia ombu. No nie, tu ktoś wszędzie gdzieś robi. Trębacza mamy się pozbyć? Chyba nie. Z tej farmy zabierzmy, bo to burak jakoś to średnio idzie. Tego chlebka fajnie się piecze. Właśnie do piekarni. No jest Max w piekarni. W młynie też. dwadzieścia cztery chleb? Uuu. Dobry wypad dla nich był. Aha. Stąd będziemy mieli wodę. Mamy wody pięćset. Jest pełne magazyny. Znowu chmura. No tutaj zajrzyjmy do kolonii. Znowu w chmurkę wchodzi ombu. Mm, znowu muzyczka. Tutaj moja ekipa sprzątająca ma co robić. Latają tutaj. Czyszczą wszystko. Pełne magazyny. sto pięćdziesiąt procent produkcji. No, czyli czemu pełne, jak tylko dziesięć jest? Hmm, chyba tych magazynów i nie ma tego, kto wynosić. Mamy tych tragarzy? I co on, i co on będzie nosił? Zobaczmy. Co on będzie robił? Dzień sto trzynasty. Mm. Okay. Na razie ich nie potrzebuję. Dobra, no co ten będzie robił? Niesie. Czyli ten nosi, rzeczywiście tak jest. O Boziu. Zaniósł to do młynu. No. Okej, mamy tych pięciu tragarzy. No, rzeczywiście. A ci tutaj, moi... I pokaż mi drzewko. A mam wieżę jakąś obserwacyjną. U, muszę sobie to walnąć. No ten domek zbadajmy. Kurde, zapomniałem o tym. Gdzie to było? Mm. Tak, wiem, znowu chmury. Czy ja tego nie zbadałem?
Kamienna ścieżka, kamienna płytka. Ile mamy kamiennych płytek? pięćdziesiąt pięć. Uuu! No, zróbmy sobie tutaj ten kawałek, zobaczmy jak to będzie wyglądać. Nie, nie mam chyba zbudowanego, czyli tego zbadanego. Kuchnia? Nie, nie mam. Jezus Maria, co on po tych chmurach tak łazi? On chce nas wykończyć. Myślimy tutaj znowu po piasek. Chłodno, super. Wilgotność w miarę. E, tu byli budowlańcy, tak? Szukaj tego budowlańca. Aha, robią teraz tą kostkę. Ten co robi? Nic, bo tam co on ma do roboty. Aha, noszą. Noszą płytki. Czyli bym musiał zbudować centrum naukowe. Placówki roboli. Zbudujmy go tutaj. I to będzie dla zbieraczy. Jest wieża obserwacyjna. Jezu, jaki ty jesteś. Sklepy matą. Tu, czy tu gdzieś z tyłu? Tu też byśmy mogli, fajnie by wyglądało. Te kamienie, o. Ale on idzie do przodu, nie, do, nie idzie do tyłu, więc logiczniejsze by było tutaj walnąć. Mm, mm, mm. Damy tutaj wysoki priorytet. Priorytet. Znowu grupa nomadów. A dobra, będzie więcej roboli. Damy tu wysoki i zbudujmy tu od razu ścieżkę. Mm. I zwykłą. Zwykłą, zwykłą. Mi nie ponosi. Jak tam w ogóle z tym jedzeniem? Jest minus dwa. Minus jeden. To nie jest fajnie. <laughs> No nie jest fajnie. A ten jak to przeszedł? On by się położył z chęcią. Mamy gdzie się położyć? Nie za bardzo. Nie za bardzo. No trudno. No, rzeczywiście budują, chodzą. Desek mamy też dwadzieścia coś, fajnie. Ale będziemy mieli wieżę. A i tu jeszcze ścieżkę.
To się połączy tutaj. Tutaj coś... Chyba te syfy przerwały wtedy. Tutaj ścieżka. Jest wieża obserwacyjna już. O kur! O Boże, znowu te grzyby. Uuu. Nie no, teraz to fajniej widać. Pogłaszczmy ombu. On to z, balon, z balonu robił. Ruchommy, albo dajmy tylko... Ej. A co, nie da się cofnąć jednego? Zawsze dwóch musi być? Dziwne. Pogłaszcz ombu. Zobaczymy, jak to wygląda. Myśl szybko. Po długiej wędrówce drużyna mija błotniste miejsce na pustyni. Odważny poszukiwacz postanawia lepiej mu się przyjrzeć. Chwilę później jest już po kolana w ruchliwych piaskach. Nie ma czasu do stracenia, musimy mu pomóc i to szybko. No niezbyt, to zbyt niebezpieczne. Wyślijmy resztę drużyny, aby poszukali czegoś, co pomoże im wyciągnąć ich przyjaciół. No raczej. Trudno. Lepiej. I co? O! czterdzieści wody. Porównaniu przyjacielu udaje mi się nawet odzyskać... A, od... odszukać pod piaskiem źródła wody. Fajnie. Dobra. Zwłaszcza jak głaszczą mambu. Takie mało. I tu chyba jest pozarażone. Tu jeszcze mamy dużego terenu do rozwijania się. Tu jeszcze jest. No tutaj chyba zrobię ten. Tu będą drzewa. Tak mi się to widzi. Rezerwat taki. O, leci. Gdzie go będą głaskać? Coś tu wyskoczy. On buziewa. Coś tam zareagował. O matko Jezusowa. To jest pustynia znowuż. Dawaj, zdążymy wysłać drużynę. Fuck. Może niech on się tu pierdyknie. Yy, trębacz. Połóż się. Dobra, niech się położy.
Będziemy mieli czas przemyśleć tutaj, co tu się dzieje w ogóle. Piasek już mamy, na madzie jacyś. O, tu mógłby się walnąć spać. Eee. O ile by tu skręcił. Też nie wiadomo. Okej. Co to jest? Pusta ta buda. Nie robotnicy, tylko zbieracze. Nie mamy ludzi. To zamknijmy, dwóch przybędzie i mamy ludzi. Mamy trzech zbieraczy. Pozamykane, okej. Tu ktoś siedzi? No jeden siedzi. Zobaczmy tych zbieraczy. Da radę jeszcze jednego dać? Nie. Głodny? Te ścieżki tu porozwalane. Gdzie ty, gościu, idziesz? Polazłeś do kuchni zeżreć. Gdzie ty teraz pójdziesz? Czy dalej tego nie zbudowali? To czym się zbierasz od tragarza różni? To mi to powie. Bo tutaj mamy tak, tragarzy pięciu. To mamy budowlańców. Dziwne to. Dobra, te ścieżki poróbmy. Już jest. Tutaj jest. Brakowało. Tego nie usunę. Bo to ombu. O, tu rosną dalej. Niech ci walczą. Tyfem. Dobra, śpi. No dobra. Ten pomnik. Ale ja nie mam aż tyle. Nic, niczego nie mam aż tyle. Szkło to byśmy musieli walnąć tą.
Mm, hutę szkła. No ale to może już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.